Co mężczyznom robi kryzys wieku średniego? O tym dzisiaj w Salve net Katarzyna Matusz.
Ksiądz Stanisław Szlassa.
W naszej książce masz taką bardzo ładną teorię na temat czwórki z przodu. Opowiedz o tym, proszę.
Czwórka, tak, to, bo czwórka kojarzy mi się z krzesłem. I kryzys wieku średniego to jest taki czas, okres, kiedy w, w wieku mężczyzny pojawia się czwórka. I to bardzo często jest taką okazją do tego, żeby przysiąść na tym krześle, tak, że to jest taki czas, czas, okres wieku średniego, czas, żeby zrobić refleksję nad swoim życiem, refleksję, której może nigdy do tej pory nie, nie zrobił, nigdy takiej refleksji nie zrobił, tak? Gdzie jestem w moim życiu, dokąd doszedłem, jak wygląda moje życie, co osiągnąłem, do czego dotarłem, z kim jestem, kto obok mnie jest, kogo nie ma. Taka bardzo dojrzała, dojrzała refleksja nad swoim życiem, nad swoimi osiągnięciami, nad tym, co, co jeszcze przede mną może być.
Mówisz, że kryzys wieku średniego to nie jest właśnie problem, ale to jest szansa. Więc szansa na co?
Tak, wiesz, bo ja w ogóle uważam, że, że kryzysy są czymś po pierwsze bardzo naturalnym w życiu, a po drugie patrzę na kryzys, że to jest coś bardzo pozytywnego. Nie patrzę pejoratywnie, że ojejku, kryzys. Wiesz, kryzys jest pewnym, pewną szansą do tego, żeby zrobić refleksję i wskoczyć na wyższy poziom swojego życia, wyższy poziom swojej świadomości, wiesz, wejść w zaangażowanie czegoś, czego może do tej pory nie robiłem, wejść może bardziej świadomie, może bardziej świadomie zadbać o swoje zdrowie, może bardziej świadomie zadbać o rodzinę, zaangażować się w projekty, które będą bardziej wartościowe niż tylko zdobywanie pieniędzy i, i, i zarabianie. Wiesz, to jest, to jest okazja, szansa nie tylko do tego, żeby, żeby diametralnie coś pozmieniać, tak? No często w mediach możemy zobaczyć, że jak ktoś przechodził kryzys wieku średniego, no to rozpadają się małżeństwa, no bo on teraz dopiero zobaczył, poznał siebie i zobaczył, że chciałby mieć obok siebie kogoś innego, kogoś młodszego, jakiś młodszy model, nie? Bardziej, bardziej sprawny i, i, i piękniejszy. To nie o to chodzi w kryzysie wieku średniego. Chodzi o to, żeby sobie uświadomić i może bardziej się zaangażować w to, co jest, być bardziej odpowiedzialnym, bardziej konsekwentnym, wiernym temu, co, co wcześniej, słowu, które wcześniej się powiedziało, wiesz. Kryzys nie polega na tym, że musisz przekreślić to, co było, odstawić to, co było, ale, ale z większą świadomością robić to, co jest.
Mhm.
Dbać o swoje zdrowie, zadbać o, zdro- o kondycję fizyczną, zadbać o, o pracę, może nawet o wartości swoje, może zrezygnować z niektórych, z niektórych rzeczy, używek, czy też, czy też jakiegoś pracoholizmu, czy też jakiegoś gonienia za, za teoriami, czy, czy jakimiś wyimaginowanymi, wiesz, pragnieniami, ale wejść w konkret, być bardziej, bardziej świadomym. Do tego ten okres wieku, czas wieku średniego jest, jest bardzo cenny, ponieważ przed nami jest, wierzymy, druga część naszego życia, nie? Która ma być bardziej świadoma, bardziej dojrzała, bardziej taka moja, taka spójna ze mną, bardziej wartościowa.
Co uruchamia mężczyzn w średnim wieku? Co oni widzą, co dostrzegają?
Wiesz, myślę, że najpierw dostrzegają to, czego nie zrobili. Po prostu to, czego im brakuje. Dostrzegają to, co stracili. Dostrzegają e, jakieś niedoskonałości e, też i w swoim wyglądzie, e, i w swojej kondycji zdrowotnej. E, dostrzegają to, co, co mogłoby się wydarzyć, a się nie wydarzyło. Wiesz, i myślę, że niejednokrotnie na początku jest swego rodzaju takie, taki upadek, zdołowanie, jakieś, wiesz, jakieś pojawiają się emocje straty, poczucie straty, jakieś takie żalu, takie poczucie, że, że takiego niespełnienia, o, niespełnienia. I teraz potrzebna jest ten, ta refleksja, potrzebna jest refleksja dojrzała, której może jeszcze nigdy w życiu nie zrobił, żeby zobaczyć, ale jednak co jest. Bardzo lubię takie określenie Junga, bo Jung powiedział, że, że, że różne trudności, które przeżyliśmy w życiu, one mogą stać się naszymi zasobami.
W jaki sposób?
Przez refleksję nad tym, przez y, zobaczenie, że to nie jest koniec świata, że coś się nie udało, że, że nie jestem taki może, jakim chciałbym być, że, że nie spełniłem swoich najszczerszych, jakichś tam skrytych e, pragnień, ale mam inne wartości, inne dobra, które wypracowałem, inne, e, inne dobro się dzieje w moim życiu i to jest w porządku. I wydaje mi się, że, że to wtedy może stać się zasobem, z czego ja mogę zaczerpnąć, żeby to jeszcze pomnożyć, rozwinąć coś, co, co mam, niekoniecznie przekreślając to, co, co już jest, z tego powodu, że to nie jest takie, jak sobie wyśniłem, wymarzyłem.
No dobrze, ten mężczyzna w średnim wieku ma żonę, ma dzieci, te dzieci już powiedzmy za chwilę wychodzą z gniazda, wylatują. Jaka to jest szansa dla tego małżeństwa? Na co? Co oni mogą zrobić?
Wiesz, to jest szansa na nową jakość ich związku małżeńskiego. Z tego względu, że no, założenie jest takie, że że wchodzą w małżeństwo i najpierw jest małżeństwo, a później jest rodzicielstwo. Rodzicielstwo jest pewną częścią małżeństwa. Rodzicielstwo nie jest sensem małżeństwa, ale kiedy widzi, że, że jest średni wiek, że za chwilę dzieci wyjdą z tego domu, to jest szansa na to, żeby znowuż wrócić do małżeństwa, żeby, żeby na nowo zatroszczyć się o żonę, o relację wzajemną, o wspólne spędzanie czasu, o wyjazdy, o, o wakacje, żeby robić coś, czego do tej pory może nie robili. Zwiedzanie, wspólne czytanie, spacerowanie, wspólne spędzanie czasu, dzielenie się marzeniami, których do tej pory, do tej pory nie było. Nie było na to czasu. Nie zapomnę, takie, um, uczestniczyłem w, w małżeństwie dwojga ludzi, gdzie małżeństwo zawierali kilka dni przed dwudziestą piątą rocznicą ślubu ich rodziców, jego rodziców. I to było takie niesamowite, niesamowicie ciekawe, jak po tym ślubie ci młodzi małżonkowie, młodzi ludzie jakoś mówili, że chcą wyjechać, bo, bo rodzice to teraz wyjeżdżają. Na wakacje oni też chcą wyjechać za granicę, a pamiętam, jak matka powiedziała do, wtedy do tych młodych ludzi, no tak, ale my z ojcem przez ponad dwadzieścia lat nigdzie nie wyjeżdżaliśmy.
Tak.
Bo dokładnie, bo to był czas, kiedy my byliśmy dla was.
Inwestowali w te dzieci.
Ale teraz, no wy macie swoje życie, ale my mamy teraz czas dla siebie. My teraz będziemy po prostu sobie wyjeżdżać, ale to wcale nie znaczy, że, że wy y, musicie, że wam się to należy. Jak sobie zarobicie na to, to pojedziecie, proszę bardzo, to jest wasze życie. Ale jest pewna, pewna wiesz, kolej, nie? I, i w wieku średnim jest szansa do tego, żeby wrócić do tego małżeństwa, na nowo je budować, bardziej świadomie, bardziej w kontakcie ze sobą, żeby to była nowa jakość ich małżeństwa.
Mhm. Po więcej, drodzy Państwo, zapraszamy do książki o niektórych lękach mężczyzn dostępnej w księgarni internetowej amen amen kropka p l.
I życzymy miłej lektury.